Dzień dobry, cześć, witajcie w kolejnym odcinku MedPuba, Jacek Suchanowski i Dariusz. Dzisiaj powiemy sobie o bólu nadgarstka od tej strony łokciowej, a dokładnie o top 3 testach na uszkodzenie chrząstki trójkątnej. Zapraszamy! Jeszcze przed ćwiczeniami krótka notka informacyjna a propos anatomii, a propos objawów, a propos przyczyn. Tutaj najważniejsze, co to jest ten kompleks chrząstki trójkątnej? No jest to grupa taka chrzęstno-więzadłowa, która znajduje się między kością łokciową a kośćmi nadgarstka. Do tej grupy należy właśnie chrząstka trójkątna, która pełni rolę takiej łąkotki, tak jak mamy w stawach kolanowych takie dwie poduszki między kością piszczelową, między kością udową a kością piszczelową. Tak ta chrząstka trójkątna właśnie jest taką łąkotką, takim amortyzatorem między kością łokciową, kośćmi nadgarstka, przede wszystkim między kością trójgraniastą, czyli już wiemy, że ten cały kompleks funkcji ma taką rolę transferu sił między kośćmi przedramienia, przede wszystkim kością łokciową, a kośćmi nadgarstka. Ten transfer sił jest bardzo ważny dla funkcjonowania całej ręki, dlatego przy uszkodzeniu chrząstki trójkątnej nie zostaje to obojętne dla całej kończyny górnej. Przechodząc też do kolejnej funkcji, no bo kolejną funkcją jest funkcja stabilizacyjna, ponieważ w tym kompleksie chrząstki trójkątnej mamy też więzadła. Tych więzadeł jest sporo, przede wszystkim więzadło promieniowe, łokciowe, dłoniowe i grzbietowe, jak i więzadło poboczne łokciowe. Do jeszcze tego kompleksu bardzo jeszcze jedna ważna struktura, wiem, że to może nudzić, jest to pochewka ścięgnista prostownika łokciowego nadgarstka. I to tak naprawdę są te główne struktury tego całego kompleksu. Teraz jakie są objawy? Głównymi objawami jest ból właśnie po stronie łokciowej, właśnie w miejscu, gdzie znajduje się ten kompleks. Oprócz tego bólu wszelkie anomalie takie dźwiękowe, czyli trzaski, ścieranie, zgrzytanie i wszelkie rzeczy przede wszystkim podczas ruchu, to już będę mówił szerzej podczas testów. No i przyczyny albo uraz, bardziej narażeni są sportowcy, którzy mają dużo charakterystycznych ruchów związanych z rotacją i obciążeniem tego nadgarstka, na przykład gimnastycy, akrobatycy, wszelka ta sfera. Oczywiście do przyczyn też należą przeciążenia. To nie tylko musi być uraz jednorazowy, jakiś incydent, może być to też na bazie przeciążeniowym. Do przyczyn jeszcze bym dodał to, że często jest tak, że wcześniej pacjenci mieli złamania kości promieniowej czy kości łokciowej i to też jest jako przyczyna. Bardzo ważne jest to, żeby sobie dobrze zdiagnozować ten kompleks, czyli właśnie te testy, o których zaraz będę mówił. Oczywiście, jeżeli nie jesteście pewni, udajcie się do lekarza. To, co ja mógłbym Wam polecić, to przede wszystkim to, żebyście nie chodzili od jednego specjalisty do drugiego, to wykonajcie sobie rezonans. Ja wiem, że nieraz się czeka bardzo długo, bądź on jest bardzo drogi, ale tak naprawdę jak pójdziecie do jednego, drugiego specjalisty, trzeciego, to wydacie tyle samo, co byście zrobili ten rezonans, a tam macie czarno-białym, co Wam jest, więc jeżeli wahacie się, nie wiecie, co Wam się dzieje, to najlepiej właśnie zrobić rezonans, jeżeli nie, to USG. Test numer 1. Te testy dzisiaj będę pokazywał na sobie, ponieważ Wy w domu może też nie będziecie mieć osoby towarzyszącej, więc dlaczego miałbym mieć łatwiej? Oczywiście nie wszystkie testy muszą być pozytywne, jeden z nich może być pozytywny z tych trzech. Zacznijmy od takiego najbardziej podstawowego. Najlepiej usiąść sobie właśnie na krześle. Oczywiście ja tutaj mam bardzo szerokie takie oparcie pod łokietniki. Jeżeli macie takie rurkowe, takie węższe, jeszcze lepiej tak naprawdę. Łapiemy te oparcia, te podłokietniki w takim pionowym ustawieniu, takim młotkowym ustawieniu, czyli tak jak ja bym złapał tutaj. I teraz tego nie widzicie, ale staramy się unieść całe nasze ciało właśnie na tych rękach, czyli tutaj jakbyśmy się podnosili, prawda? Czyli całe nasze ciało unosimy, nogi staramy się podnieść. Każdy ból, każda irytacja w obszarze, gdzie znajduje się ten kompleks chrząstki trójkątnej, bądź przeskakiwania, klikania świadczą o tym, że prawdopodobnie jest ona uszkodzona. Test numer 2. Ten test można robić na dwa sposoby. Pokażemy oczywiście oba. Najlepiej robić to, jeżeli robimy samemu z biurkiem. Wkładamy rękę, tego nie wiecie, jakby pod biurko i staramy się wykonać taki ruch. Ja będę imitował tą ręką właśnie jakby dolną krawędź biurka, czyli staramy się, ona sobie leży swobodnie i staramy się wykonać taki ruch, czyli takie zgięcie i uniesienie. Jeżeli to jest jakby wersja numer 1, wersja numer 2 to taka, że trzymacie właśnie w taki sposób, a drugą ręką spychacie, czyli ekscentryka, czyli w drugą stronę spychacie, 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 spychacie z całej siły. Znowu, każda irytacja, każdy ból może sugerować, że ta chrząstka jest uszkodzona. I test numer 3, mocno prowokacyjny test. Teraz rękę mamy w taki sposób. Najlepiej to robić z osobą towarzyszącą, nie ukrywam, ale postaramy się zrobić to tak, żebyście też wiedzieli i w taki sposób, żebyście sami sobie mogli to wykonać. Rękę ściskacie w pięść, druga ręka idzie na tą rękę. Ta ręka będzie chciała dawać kompresję ku podłożu. Tą rękę troszkę tak zginamy dołokciowo. Tak? Czyli w taki sposób.
Tak, żeby tutaj troszkę nam się zbliżyło, czyli z tej pozycji takiej podstawowej troszkę zginamy w ten sposób, tą rękę cały czas mamy u góry. Zginamy w ten sposób, dociskamy i staramy się robić ruch zgięcia grzbietowego, zgięcia dłoniowego, takiego zgięcia i wyprostu. Dobrze? Czyli w taki sposób mocno dociskamy i ruszamy jakby w tył i przód, czyli takie ustawienie, docisk i ruch w tą i w tą stronę. Każde trzaski, każda anomalia, każda irytacja znów może sugerować o uszkodzeniu tej chrząstki. To były top 3 testy na uszkodzenie kompleksu chrząstki trójkątnej. Mam nadzieję, że były one jasno pokazane i będą one dla Was wartościowe i pomocne. Oczywiście, raz jeszcze się powtórzę, zawsze warto zrobić sobie badania obrazowe, takie jak USG czy rezonans. Rezonans jest oczywiście bardziej dokładnym badaniem i ten bym polecał. My za dzisiaj z Dariuszem bardzo dziękujemy. Jeżeli podobał Wam się ten filmik, to zapraszamy do lajków, no i subskrypcji, aby być na bieżąco. Jak zawsze po każdym filmiku tutaj na boku zostawiam kolejne filmiki, tym razem z playlisty urazu stawu nadgarstkowego. Bardzo dziękujemy, pozdrawiamy i do zobaczenia w kolejnym odcinku.